Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Wyniki, które osiągnęliśmy w czwartym kwartale, są zgodne z tym, co planowaliśmy. Tutaj absolutnie to, co się wydarzyło, było zaplanowane i takie wyniki są dla nas jak najbardziej w porządku. Tutaj to, na co warto zwrócić uwagę, to są wzrosty dotyczące też przychodów, bo przede wszystkim rok do roku patrząc, oczywiście to jeszcze nie jest audytowany wynik, ten audyt jeszcze przed nami, natomiast rok do roku przychody wzrosły o ponad 60%. Zresztą jeśli sięgnie się pamięcią wstecz aż do roku 2019, wcześniej, ten wykres pokazujący nasze przychody, on układa się naprawdę przyjemnie nawet dla oka, już nie powiem, że dla budżetu spółki. My w przeciągu trzech ostatnich lat podpisaliśmy trzy duże umowy z wydawcami, dwie z Naconem, jedną pod koniec zeszłego roku z Astragonem. Więc wyniki, które widać w raporcie, są jak najbardziej satysfakcjonujące, no a myślę, że w przyszłości może być jeszcze lepiej. Jeśli chodzi o cały 2022, rzeczywiście był to rok pełen wyzwań dla całego gamedevu, ale myślę, że nie tylko. Świadczyło o tym ruchy związane z kadrami dużych gigantów technologicznych, co oczywiście przekłada się w mniejszym lub większym stopniu również na nieco mniejsze spółki, takie jak nasza. No, rok 22 było to spore wyzwanie. Myślę, że sporo wyzwań jeszcze przed nami, to nie jest koniec, ale ja uważam, że budując w sposób stabilny spółkę i działając u podstaw, no jednak buduje się podwaliny pod to, żeby ten biznes był stabilny, niekoniecznie bezpośrednio taki jak cały rynek, więc my tutaj liczymy, że ta stabilność u nas nadal będzie jeszcze lepsza dzięki nowym kontraktom, które podpisaliśmy, dzięki temu, że przed nami premiera Taxi Life'a, gdzie tutaj IP mamy wspólne z Naconem, w przeciwieństwie do Train Life'a. W 2022 roku wydaliśmy właśnie Train Life'a w pełnej wersji. Była to wersja nie tylko PC-towa, ale też wersja na konsolę PlayStation 4, PlayStation 5, stary Xbox, nowy Xbox. W tym momencie przygotowujemy się do wydania na Nintendo Switcha. To wszystko działo się u nas na pokładzie wewnątrz spółki. Wzrost zespołu, wzrost kompetencji no jest widoczny gołym okiem. My przez ostatnie kilka lat urośliśmy z 15-osobowego zespołu do około 60-osobowego zespołu. Potrafimy tworzyć dwie gry równocześnie. Jest to duży atut, bo to przyspiesza nasze prace i przyspiesza możliwość wydawania kolejnych tytułów. Więc 2022 rok był to dla nas ważny rok, natomiast 2023 będzie równie ważny, jeżeli nie ważniejszy i myślę, że i tego sobie życzę też, żebyśmy mogli tak powiedzieć o każdym kolejnym roku. Jeśli chodzi o Train Life, jest to gra de facto naszego wydawcy. Nasz wydawca, jeżeli chodzi o IP, nasz wydawca odpowiadał też za marketing i sprzedaż, więc oni też publikują albo mają możliwość, bo tego nie robili, publikować dane dotyczące sprzedaży. Te informacje nie leżą w naszej gestii do dzielenia się, jeżeli chodzi o dostęp publiczny. Natomiast zarówno my, jak i wydawca podsumowaliśmy sobie współpracę do pełnej wersji projektu i ta współpraca była bardzo satysfakcjonująca. Myślę, że potwierdzeniem tego było podpisanie kolejnej umowy z Naconem nad Taxi Life'em już na nieco innych warunkach. Taxi Life też już jest dostępny do wishlistowania na Steamie, do czego serdecznie zachęcam. Natomiast wracając do Train Life'a, dla nas strategicznym celem było powiększenie zespołu, było stworzenie gier na różne platformy, nie tylko na PC-ta, było pozyskanie know-how w tym zakresie, stworzenie działu QA, który dalej będziemy mogli wykorzystywać w kolejnych naszych produkcjach. No i to się udało osiągnąć, więc z perspektywy Simteracta mogę powiedzieć, że cele strategiczne, jakie kryły się za tym projektem, zostały niemal w 100% osiągnięte. Z punktu widzenia komercjalizacji produktu jest to część już po stronie naszego wydawcy, więc pewnie pytanie o to, jak satysfakcjonująca komercjalizacja, jak ta komercjalizacja była satysfakcjonująca do tej pory, pewnie to rzeczywiście jest pytanie do nich. Natomiast z naszej perspektywy my też jesteśmy zadowoleni z tego, jak ta gra została przyjęta przez rynek. Tak jak wspominałem, sprzedaż to nie tylko PC, ale też konsole. No i przed nami też bardzo ciekawa konsola Nintendo Switch. Nie mamy za dużej konkurencji, jeżeli chodzi o Switcha. Stworzyliśmy prawdopodobnie jedną z największych gier na Switcha, jeżeli chodzi o obszar świata. Tak mówiąc anegdotycznie bardziej, jest to gra obszarowo około 30 razy większa niż Wiedźmin. Oczywiście Wiedźmin nie był tunelowy, tak jak nasza jazda pociągiem, bo tutaj poruszamy się tylko i wyłącznie po torach, ale dla takiego urządzenia jak Switch nie ma to większego znaczenia, trzeba załadować cały świat i udało nam się to osiągnąć wewnętrznym nakładem sił i dzięki temu, że mamy bardzo dużo narzędzi proceduralnego generowania świata, dzięki temu mogliśmy cały świat przygotować w dedykowanej wersji dla Switcha. Więc podsumowując, Train Life był dla nas no, niesamowitą nauką, niesamowitym poletkiem do budowania know-how, budowania ekspertyz zarówno od strony produkcyjnej na różne platformy, ale też od strony certyfikacji, od strony również marketingu i publishingu, bo tutaj skrzętnie podglądaliśmy naszego wydawcę, no i mamy pewne wnioski, jak do takich tematów podchodzić na przyszłość. 2023 dla Simteracta będzie bardzo ważnym rokiem. Po pierwsze, rozpoczęliśmy współpracę pod sam koniec zeszłego roku z Astragonem. Myślę, że jeżeli chodzi o gry symulacyjne, jest to ikona światowa. Ma kilka naprawdę tytułów ważnych dla tego segmentu, dla symulatorów, dla premium symulatorów związanych z pojazdami, czyli dokładnie działki, w której my jesteśmy bardzo mocni. Tą współpracę poprzedziły kilkumiesięczne, intensywne rozmowy. Czasem wewnątrz spółki wręcz żartujemy, że było to niejako due diligence pod kątem projektu i tego, w jaki sposób jesteśmy w stanie projekty z najwyższej półki symulacyjnej tworzyć. No i przeszliśmy pozytywnie ten test bardzo wymagającego partnera, co mnie bardzo cieszy, więc przed nami rok rozpoczęcia pracy nad projektem z Astragonem. Tutaj niestety nie możemy powiedzieć jeszcze więcej, zmieni się to pewnie w przyszłości, ale nie w najbliższej. Tutaj po stronie Astragona leży kwestia informowania o tym, cóż to jest za gra, kiedy ta gra się pojawi i tak dalej. Natomiast drugim ważnym elementem, a dla nas wręcz najważniejszym, jest Taxi Life i planowana premiera pod koniec jeszcze w tym roku. Więc na tym się skupiamy, bardzo mocno pracujemy, przygotowujemy z Naconem kampanię, plany kampanii marketingowej. W tym wypadku no, kampania rozpocznie się kilka miesięcy, taka prawdziwa, właściwa, kilka miesięcy przed startem samego projektu, więc przygotowujemy się bardzo skrzętnie do tego momentu i to będzie mogło też zwiastować mniej więcej, kiedy ta premiera nastąpi. Więc jest to duże wydarzenie dla nas. Tak jak wspominałem, różnica pomiędzy Taxi Life'em a Train Life'em jest taka, że Taxi Life jest naszym wspólnym IP, jeżeli chodzi o nas i Nacona, więc też to zmienia podejście do monetyzacji samego projektu również po stronie Simteracta. No i tak jak mówiłem, mamy dwa projekty naraz, więc w momencie, kiedy skończy się Taxi Life, zespół Taxi Life'a, oczywiście tutaj myślimy o rozwoju gry poprzez kolejne DLC, natomiast korowy zespół Taxi Life'a, głodny nowych projektów, będzie dostępny do tego, żeby rozpocząć pracę nad czymś nowym, czy rozpocząć pełną produkcję czegoś nowego. No i to jest to coś nowego, to jest nasz projekt North Star, to są kierunki które wytyczaliśmy w zeszłym roku i brainstormy, które robiliśmy w zeszłym roku. No i w tym roku ten projekt powinien nabrać realniejszych kształtów. Jeszcze nie podjęliśmy decyzji, na którym etapie i czy w ogóle będziemy chcieli współpracować z wydawcą w kontekście tego projektu, natomiast będzie to kolejne duże wydarzenie w historii spółki. Naszym celem długoterminowym jest możliwość wydawania gier od konceptu po doprowadzenie ich aż na rynek, czyli marketing, publishing, natomiast nie chcemy tego robić wszystkiego naraz. To jest duże wyzwanie i dodatkowa gałąź wiedzy, więc musimy się odpowiednio uzbroić, zanim podejdziemy do takiego tematu.
Partnerem programu była spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.